Pipuś! <laughs> Co ja z tobą mam? Nie wiem. Gdzie idziesz? Idziesz to? No, no to chodź. No chodź, mordo. Chodź pod skrzydełko. Chodź pod skrzydełko. Tu. Chodź pod skrzydełko. Tak. Co się dzieje? No co się dzieje? <laughs> Co się dzieje, mordo? Jak odejdziesz, to będzie szła za tobą? Tak, oczywiście. Pipuś! Co? Brodnica pozdrawia, pozdrawiamy serdecznie Brodnicę. Pipuś, zostaw ten telefon. Aha, szuka, szuka, szuka. Ona jest cudna, ona jest najlepsza. Pipuś, nie zaczepiaj pancia. No i tak mnie zaczepia prawie codziennie. O, i tak mnie zaczepia prawie codziennie. No co mnie tak łuskasz? Pozdrawiamy serdecznie. No co mnie tak łuskasz, mordo? Pipuś! Pipuś! <laughs> No co, mordeczko, no nie! Pipuś! Tak kochasz pancia? To zrób skrzydełka. Zrobimy skrzydełka? Pipuś!